Tymczasem zaczynamy na kolejnym vlogmasie. Kolejne, dzisiaj otwieramy, teraz dzisiaj otwieramy kolejne okienko. Teraz mamy trzy. Dzisiaj mamy trzeci. Otwieramy dzisiaj trójkę, proszę. Oj, źle, źle. Jak to się otwiera? Tu. Tak, otwieramy trójkę. Znowu mamy żelki. Jak to w Haribo. Ale teraz mamy takie. Znowu mamy. Teraz dzisiaj mamy misie. Pokazuję. No to łapkujcie i komentujcie do następnego odcinka. Widzimy się jutro, pa, pa, hej! Dzisiaj już nie ma psa na kanapie. Mam znowu kolekcję, jeszcze pokażę kolekcję pluszaków. Mam takiego, to jest Stitch. Byłam w Krakowie, tam smok jest, byłam w Krakowie.